Wygląda na to, że Unia Europejska może wejść w ostry zakręt. Mam na myśli referendum, czy tak zwane referendum w Katalonii. Było ono co prawda zapowiadane przez lokalny, autonomiczny rząd, ale rząd centralny w Madrycie właściwie poza pogróżkami nie zapobiegł temu, nie aresztował przede wszystkim rządu autonomicznego katalońskiego, tylko w momencie, kiedy już termin referendum nastąpił, wysłał na ulicę Barcelony policję. Ta policja nie bardzo wiadomo, co tam miała robić, więc no jak to policja zaczęła pałować tych wszystkich ludzi, co oczywiście tylko ich rozjątrzyło. Tak to właśnie wygląda, jeżeli rząd jest safandulski, bo najpierw mówi, że referendum jest nielegalne, no to jak nielegalne i skutkiem tego może być oderwanie od państwa części terytorium, to to się nazywa zdrada stanu. Kiedyś za to się szło na szubienicę, no a teraz okazuje się, że safandulski rząd hiszpański nie był w stanie nawet wsadzić tych organizatorów referendum za kratki, ani król. No, trzeba przyznać, że ten król to <laughs> rzeczywiście jakaś groteskowa postać. Inaczej się zachowała królowa Elżbieta, kiedy po Brexicie rząd szkocki dał do zrozumienia, że Szkocja by chciała jednak mimo wszystko pozostać w Unii Europejskiej. Królowa Elżbieta, to się zdarzyło po raz pierwszy od 300 lat, taka deklaracja króla brytyjskiego. Królowa Elżbieta delikatnie przypomniała, że została koronowana na królową Zjednoczonego Królestwa, a nie królową Anglii. Ta deklaracja ma swój ciężar gatunkowy, jeżeli sobie uświadomimy, że armia należy do królowej, to nawet w nazwach oddziałów wojskowych jest, że jej własny pułk huzarów, prawda, jej własny królowej pułk huzarów, czy okręt jej królewskiej mości. No to wszystko ma swój ciężar gatunkowy. No i te głosy w Szkocji natychmiast się zreflektowały, bo to nie są żarty. Tymczasem w Hiszpanii nic takiego nie było i teraz się mówi o jakiejś mediacji, nie bardzo wiadomo między kim a kim, dlatego że Taka mediacja to może przypominać ten kompromis co do handlu w niedzielę, że w jedną niedzielę będzie handel, a w drugą niedzielę nie będzie handlu. Jedna niedziela parzysta jest dniem świętym, a niedziela nieparzysta nie jest. No, widać wyraźnie, <laughs> że to kompromisy czasami sprawiają wrażenie groteskowych. No i tu w przypadku Katalonii taki kompromis też może groteskowo wyglądać, no bo właściwie do czegoż miałaby doprowadzić mediacja, że w dni parzyste Katalonia będzie niepodległa, a w dni nieparzyste nie będzie. Więc widać wyraźnie, że taki brak stanowczości, takie safandulstwo rządu prowadzi do komplikowania się sytuacji. Gdyby rząd zareagował energicznie w odpowiednim momencie, nie pozwalając dojrzewać niebezpieczeństwu, no to nic takiego by się nie stało. Najwyżej paru tam dygnitarzy by zostało przetrzepanych. No to by im na zdrowie wyszło, bo to czasami tak dobrze jest, jak komuś nie można przez głowę rozumu trochę dodać, to przez tyłek też jeszcze jest druga taka możliwość. Proszę Państwa, dlaczego mówię, że Unia Europejska może wejść w niebezpieczny zakręt? No dlatego, że to referendum w Katalonii, nawiasem mówiąc, 42% tylko uprawnionych do głosowania wzięło w nim udział. W ogóle nie było to kontrolowane, tam widać było, że jacyś ludzie wrzucali po 10 kart do głosowania. No w ogóle nie jest to przedsięwzięcie poważne. No trudno, żeby było poważne, kiedy policja konfiskowała te karty do głosowania. W ogóle chaos kompletny. 90% z tych 42% głosujących opowiedziało się podobno za niepodległością Katalonii. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dlatego mówię, że Unia Europejska może wejść w niebezpieczny zakręt, bo pojawiają się głosy, że podobne referendum może być zorganizowane na Korsyce, w Bretanii i w Alzacji. Widać wyraźnie, że w tym szaleństwie zaczyna być metoda, bo najwyraźniej Niemcy zaczynają, być może przystąpią do wyskubywania piórek z ogona koguta galijskiego. No bo Alzacja to już nie są żarty. No Bretania to oczywiście jasne, no i Korsyka wiadomo, Napoleon i tak dalej. Proszę Państwa, wszystko się oczywiście przekłada na sytuację w naszym nieszczęśliwym kraju. Kiedy tylko w Katalonii odbyło się to referendum, zaraz następnego dnia Śląska Partia Regionalna złożyła do sądu wniosek o rejestrację, powołując się, jakżeżby inaczej, na zasadę samostanowienia narodu. Wprawdzie Sąd Najwyższy zadekretował w swoim czasie, że nie istnieje naród śląski, no ale jak Sąd Najwyższy tam Niemcy zabrzęczą kieską pomału, albo jeszcze jakiś oficer prowadzący tam się wypowie, to Sąd Najwyższy już nas przyzwyczaił do tego, że zmienia zdanie z dnia na dzień. No i co to będzie, jak Sąd Najwyższy? Być może między innymi dlatego nasza złota pani Adolfina tak bardzo pilnuje sprawy praworządności w Polsce, żeby te sądy niezawisłe jednak orzekały zgodnie z zapotrzebowaniem aktualnym. No i co to będzie, kiedy okaże się, że mamy jednak naród śląski tutaj i na zasadzie samostanowienia narodu zacznie domagać się niepodległości. O, i będziemy mieli zgryzoty. Mówiąc nawiasem, ten precedens niebezpieczny został przy aprobacie niestety polskiej. Polska zaaprobowała jako jedno z pierwszych państw, uznała niepodległość Kosowa, które właśnie na takiej zasadzie była zorganizowana. Książę małżonek, czyli pan Radosław Sikorski na stanowisku ministra spraw zagranicznych postawiony w podskokach uznał niepodległość Kosowa. Był to duży błąd, a nawet głupota, no ale trudno jakiejś mądrości oczekiwać po Radosławie Sikorskim. Już jego żona jest mądrzejsza od niego, a cóż to on, to widać wyraźnie, że... Proszę Państwa, więc to tak się wszystko zazębia. Jest w tym, jak powiadam, w tym szaleństwie zaczynam dostrzegać pewną metodę. Widocznie Niemcy doszły do wniosku, że eksperyment z taką Unią Europejską, że tak powiem, że wszyscy ludzie będą braćmi, nie wychodzi, no to trzeba po staremu zacząć bałkanizować Europę, bo zwracam uwagę, że Europa się, w momencie, kiedy Europa się bałkanizuje, to Niemcy się jednoczą. Ten proces co prawda nie jest jeszcze zakończony, no ale kiedyś się będzie musiał zakończyć. No i być może właśnie dlatego ten wniosek o rejestrację Śląskiej Partii Regionalnej się w niezawisłym sądzie pojawił. Proszę Państwa, Zanim jednak się sytuacja w samych Niemczech unormuje, no to u nas jakiś okres pieredyszki taki nastał. Pan Grzegorz Schetyna i pan Borys Budka przedstawili się, zaprezentowali się jako organizatorzy spontanicznych protestów. No widać wyraźnie, że za mądrzy to oni nie są, no ale to jak Tuska nie ma tam między nimi, to już po prostu zaczynają głupstwa wygadywać piramidalne do tego stopnia, że się przyznali do organizowania <laughs> spontanicznych protestów. No większej durnoty, ale no cóż innego można oczekiwać, czegoż innego można oczekiwać od Grzegorza Schetyny albo od Borysa Budki. Nie wiadomo, który jest tutaj, <laughs> że tak powiem, większego kalibru politykiem, no ale mniejsza z tym. W każdym razie znowu walka o praworządność, ale taka niemrawa. Tam palili te świeczki przed Sądem Najwyższym i przed innymi sądami, ale to widać było, że to już jest nie to. Taki widać było, że to rozpędowe albo takie epigońskie, nie wiadomo, czy to trening, czy też wygaszanie tych protestów. No i a na ulicę wyszły wściekłe kobiety. Wyszły wściekłe kobiety. Tutaj już zupełnie logiki nie ma. No być może, że kolega Mikke miał wiele racji, kiedy twierdził w Parlamencie Europejskim, że kobiety są mniej inteligentne od mężczyzn. No bo, proszę Państwa, wściekłe kobiety zaprezentowały dwa wykluczające się nawzajem postulaty podczas tych protestów. Po pierwsze, zaprotestowały przeciwko nacjonalizacji macic. No, nie wiem, kto im te macice chce nacjonalizować, ale mniejsza o to. Z drugiej jednak strony jednym tchem domagają się, żeby państwo je zapładniało. Z jednej strony protestują przeciwko nacjonalizacji macic, a z drugiej strony chcą, żeby państwo je zapładniało, zwłaszcza w szklance i to na własny koszt. No, to jest ciekawy postulat, tylko trzeba go jeszcze doprecyzować, bo jak wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach, a socjalizm bohatersko walczy z problemami nieznanymi w innym ustroju. No i od razu się pojawia pytanie, no dobrze, państwo, to znaczy kto konkretnie ma te wściekłe kobiety zapładniać w szklance? Na to pytanie odpowiedź jeszcze nie padła, w każdym razie podczas tych protestów nie padła. Być może wściekłe kobiety same nie wiedzą, kto powinien je zapładniać w imieniu państwa, więc w czynie społecznym podsuwam rozwiązanie za moich czasów W kołach wojskowych popularna była taka piosenka. Zacytuję jedną zwrotkę. W powiecie siedleckim we wsi Rozdoliny wzdychają i płaczą po nocach dziewczyny, nie mają chłopaków, nie mają i basta, wszyscy wyjechali do pracy do miasta, więc idzie wojsko na dziewczęcy zew, kompania naprzód, kompania śpiew, twarze roześmiane i mocne ramiona, alarm odwołany, sprawa załatwiona. Bardzo, może jeszcze tu puentę taką, to ostatnia zwrotka tej piosenki zawierała: maszeruje wojsko na wszelaki zew, kompania naprzód, kompania śpiew, z każdej sytuacji wyjdziemy obronnie, wojsko nasze czuwa, szkolone wszechstronnie. Bardzo możliwe, że złowrogi minister Macierewicz właśnie w tym celu rozbudowuje bataliony obrony terytorialnej. No, one tam może wojskowo to tam <laughs> dużo nie będą dokazywały, natomiast o takie sprawy to mogą załatwić. Będzie, że tak powiem, jeszcze jak będziemy zbliżać się do wyborów parlamentarnych, to być może, że rząd przynajmniej ten postulat wściekłych kobiet uwzględni, no bo bardzo dużo takich posunięć ze strony rządu mamy, że wszystko się odbywa za pośrednictwem państwa, a nawet na jego koszt. No to jeżeli tak, to dlaczego państwo nie miałoby zapładniać wściekłych kobiet? Nic nie stoi na przeszkodzie, zwłaszcza że bataliony obrony terytorialnej czekają w pogotowiu.